Cześć, nazywam się Piotr Mieczkowski i reprezentuję Fundację Digital Poland, która co roku organizuje edukacyjno-technologiczną inicjatywę Digital Festival. Akcja odbywa się zawsze od pierwszego października do dziesiątego listopada. W trakcie Digital Festival odbywa się szereg wydarzeń edukacyjnych oraz prezentujemy wyniki badań. Siódma edycja poświęcona jest łączności, jak ona wpływa na nasze życie, jak pomaga lepiej zorganizować naszą pracę i jakie są wyzwania z nią związane. Jednym z elementów są też rozmowy z ciekawymi gośćmi i właśnie dlatego w wirtualnym studio jest ze mną Dominik Woźniak, C O O and Board Member, Location Tax Leader, E Y G D S Poland and E Y G D S Hungary. Cześć Dominik.
Cześć Piotrze, dziękuję bardzo za zaproszenie i witam wszystkich słuchaczy.
Zacznijmy może od tego, jak definiujecie, jak ty definiujesz łączność i jak ona dzisiaj wpływa na nasze życie, jakie są konkretne przykłady, które mógłbyś wymienić, jak ta łączność też się zmieniła pewnie w ciągu ostatnich dziesięciu czy może piętnastu lat.
Łączność to dla mnie bardzo ciekawe pojęcie, muszę przyznać, dlatego że z jednej strony można by powiedzieć, że jest dosyć prostym zagadnieniem, to znaczy polega na możliwości, zdolności wymiany komunikacji, informacji, danych, emocji pomiędzy ludźmi. Natomiast w dzisiejszych czasach wydaje mi się, że nabiera wielowymiarowości, dlatego że to już nie tylko ludzie, to już nie tylko organizacje, ale chociażby nawet i różnego rodzaju urządzenia mają możliwość łączenia się ze sobą i komunikacji przy większym bądź mniejszym udziale człowieka. Także w ten sposób łączność, obejmując również nowe formy komunikacji, jak media społecznościowe czy komunikatory, staje się w dzisiejszych czasach kluczową funkcją, potrzebą i umiejętnością.
Mhm. A powiedz mi, jak widzisz, żeby ta łączność wpłynęła na styl pracy, czy nawet patrząc z perspektywy firmy, w jakiej pracujesz, to czy, czy ta łączność wpłynęła w ogóle w sposób, w jaki pracujemy, czy, czy jest cały czas tak samo?
Bardzo mocno, to myślę, że ostatnie lata szczególnie dobitnie to pokazały. Przede wszystkim z mojej perspektywy poprawiła się szeroko rozumiana komunikacja dzięki łączności. To znaczy dziś dzięki komunikatorom takim jak WhatsApp, Messenger, Zoom, Teams jesteśmy w stanie bardzo szybko i właściwie w czasie realnym połączyć się z rodziną, ze znajomymi, ze współpracownikami. Poza tym Dzięki tej komunikacji, dzięki łączności sama praca stała się, ma troszeczkę inny charakter. Tak? Dziś można tak naprawdę wykonywać swoje obowiązki z dowolnego miejsca, co wpływa na nasze życie prywatne, ale również i zawodowe. Dzięki łączności zmieniły się też w ostatnim czasie możliwości edukacji i rozwoju.
Mhm.
Dla nas indywidualnie, ale również dla nas jako pracowników, poprzez różnego rodzaju programy czy platformy online udostęp-, umożliwiające dostęp do wiedzy, kursów, wymiany doświadczeń z innymi, z innymi ludźmi. Po obszary takie jak chociażby handel, weźmy, weźmy na przykład zakupy online and e-commerce. Tak, dzisiaj bez wychodzenia z domu właściwie jesteśmy w stanie nabyć każdy produkt z różnych części świata bez większego problemu. Dla mnie osobiście najbardziej spektakularna dzisiaj jest również aspekt łączności związany ze zdrowiem. Telemedycyna i to już nie tylko konsultacje z lekarzami, bez konieczności wychodzenia z domu i wizyt w gabinecie, rozwija się w bardzo dużym tempie, do tego stopnia, że wręcz, i to jest takie moje osobiste doświadczenie, miałem kilka, kilka dni temu okazję przeczytać, a potem zobaczyć również w mediach operację wykonywaną na odległość przez lekarza, który siedząc kilkaset kilometrów dalej operował pacjenta w innym szpitalu. Oczywiście w tym szpitalu również znajdował się zespół medyczny, odpowiednia infrastruktura, ale de facto specjalista, który kierował operacją, znajdował się w zupełnie innym miejscu. Także, także z tej perspektywy wszystkie te y, przykłady, jak łączność i komunikacja wpływa na nasze życie codzienne, są y, dosyć spektakularne.
A myślę, że też łączność bardzo mocno wpłynęła na globalizację, w sensie, że globalizacja nie byłaby pewnie możliwa, gdyby nie możliwość łączności i komunikacji między wieloma osobami, ale też jestem ciekaw, jak to wpłynęło na funkcjonowanie samego E Y G D S, w sensie, czy wy dzięki tej łączności i no, nawet hiperłączności w pewien sposób, niektórzy tak to nazywają, hyperconnectivity, czy to wpłynęło na wasze połączenie i na wasze jakieś projekty międzynarodowe? Czy, czy tutaj, wiesz, skala projektów się jakoś zmieniła?
Absolutnie. Ja, ja myślę, że warto byłoby zacząć od tego, że jako E Y G D S my jesteśmy siecią różnego rodzaju biur zlokalizowanych na całym świecie. W tej, w tej chwili mamy osiem różnych lokalizacji, z tego trzy w Europie, łącznie z Polską i Węgrami. I prawie osiemdziesiąt tysięcy pracowników globalnie, którzy pracują w E Y G D S, tak naprawdę na co dzień pracują z zespołami, z klientami, z rozwiązaniami, które wykorzystują współpracę globalną. Więc ta globalizacja ze względu na możliwości zdalnej współpracy, dostępu do informacji, coraz szybszej i lepszej komunikacji pozwalającej połączyć się w czasie rzeczywistym, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy geograficznie, jest czymś, co jest również bardzo kluczowe z naszej perspektywy.
Mhm.
Umożliwia nam jako pracownikom, ale również naszym klientom tak naprawdę dostęp do całej globalnej sieci, a nie tylko naszych lokalnych biur czy pracowników w konkretnych lokalizacjach.
Mhm. A no, wiesz, też łączność pewnie wymusza e, innego rodzaju umiejętności interpersonalne, ale też pewnie zmieniła się dostępność danych, no bo ja pamiętam czasy, kiedy no raczej komunikacja była analogowa i wiele rzeczy jeszcze dawno temu było na papierze. Teraz mamy ogrom informacji, nie tylko takich naszych, generowanych przez ludzi, ale coraz więcej danych pochodzi od maszyn lub czujników. No i pytanie, czy rośnie na przykład potrzeba analizy danych, a może jakieś umiejętności interpersonalne w tak zglobalizowanym świecie. Jak widzisz, powiedz, obecne potrzeby, w sensie jakie są umiejętności potrzebne, żeby prowadzić projekty również międzynarodowe i jak to się może zmieniło w ostatnich latach?
Absolutnie. Tutaj obserwujemy też bardzo dużą zmianę i powiedziałbym, że ta zmiana dotyczy zarówno umiejętności interpersonalnych, ale tych tak zwanych również umiejętności twardych, które ja może na potrzeby naszej dyskusji nazwałbym umiejętnościami cyfrowymi. I może od tego zacznę, jeżeli pozwolisz, dlatego że,
Tak, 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 oczywiście.
dlatego że umiejętność obsługi narzędzi cyfrowych, szeroko rozumianych i, i definiowanych, tak, czy są to aplikacje, platformy, czy umiejętność wykorzystania sztucznej inteligencji, jest w dzisiejszym świecie kluczowa.
Mhm.
Jak również analiza danych, o których, o których wspomniałeś. Oczywiście wszystkie te rozwiązania technologiczne, które się pojawiają, bardzo mocno wspierają nas w zbieraniu i, i analizie różnego rodzaju informacji, które otrzymujemy. Natomiast interpretacja, wyciąganie wniosków, tworzenie rozwiązań w oparciu o te dane, to jest coś, co również jest taką umiejętnością, która jest bardzo ważna i na którą warto zwracać uwagę i rozwijać. Tak samo jak programowanie i automatyzacja, to są rzeczy, które myślę, że każdy z nas powinien umieć przyswoić, dlatego że chcemy w dzisiejszym świecie i w przyszłości być w stanie zrozumieć, co automatyzacja, sztuczna inteligencja robi, jak ją również na nasze indywidualne potrzeby rozwijać.
Nie mógłbym też nie wspomnieć, mówiąc o tego typu umiejętnościach, o bezpieczeństwie cyfrowym. Myślę, że to jest kluczowo, kluczowo, kluczowo ważne, dlatego że zrozumienie zasad funkcjonowania w sieci, umiejętności ochrony naszych własnych danych i danych firmy, to jest coś, co w tym coraz bardziej zdigitalizowanym środowisku nabiera szczególnego, szczególnego znaczenia. Co do umiejętności interpersonalnych, ja myślę, że komunikacja, czyli nie tylko korzystanie z tych środków łączności, które mamy dostępne, ale ze względu na to, że pojawiają się nowe i ze względu na to, że musimy również dopasować do nich pewien sposób komunikacji, jasnego i efektywnego przekazywania informacji, wykorzystując te technologie, jest bardzo ważną umiejętnością, którą należy rozwijać.
Mhm.
Również współpraca, dlatego że dzielenie się pomysłami, wspieranie globalnych zespołów, uczenie się nowych kultur to jest coś, co ze względu na zacieśnianie tej współpracy i kooperacji globalnej jest naszą codziennością. Poza tym myślę, że z takich miękkich umiejętności to kreatywne myślenie, czyli coś, co daje tą dodatkową wartość poza tym, co może nam dostarczyć dziś i w przyszłości technologia.
Mhm.
Ale jedna rzecz, która jest dla mnie chyba najważniejsza z tego wszystkiego, to jest tak naprawdę elastyczność, czyli taka umiejętność czy gotowość do dopasowania się do zmieniających się warunków oraz nowych wyzwań i gotowość do ciągłego uczenia się i adaptacji do tego, co się pojawia nowe w naszym środowisku. Żeby nie być gołosłownym, E Y G D S promuje bardzo wiele różnego rodzaju pro-, programów szkoleniowych, które pozwalają naszym pracownikom rozwijać kluczowe umiejętności w erze łączności, a w szczególności kładziemy bardzo duży nacisk na rozwój kompetencji związanych ze sztuczną inteligencją. Dlatego, że uważamy, że to jest przyszłość nie tylko naszego, ale w ogóle biznesu, ale również dlatego, że każdy z nas ma szansę dziś być częścią tej transformacji, rozwijać własne indywidualne umiejętności na własne potrzeby, ale też na potrzeby firmy i naszych klientów.
Mhm. Dotknąłeś ciekawego wątku, czyli szkoleń i tego, jak się ten świat umiejętności cyfrowych zmienił. Jakbyś właśnie mógł powiedzieć też, no w jaki sposób możemy dziś zdobywać tą, tą wiedzę, bo kiedyś, prawda, tradycyjne metody to były udać się na takie studia stacjonarne, ewentualnie na kursy doszkalające, ewentualnie u jakiegoś dostawcy, producenta, który dawał certyfikat.
Natomiast ja coraz częściej spotykam się z takimi tak zwanym micro-learning, mikrokursami również na smartfonie, ale też z takimi platformami globalnymi, które pozwalają przez internet uczyć się no, od najlepszych, również od, z najlepszych uniwersytetów. Coraz więcej też jest platform takich internetowych. Jak to, jak, jak ty to widzisz, jak, jak to u was wygląda?
Um, absolutnie, to znaczy, jeżeli chodzi o możliwości, sposoby nowe nauki i rozwijania różnych umiejętności, to świat bardzo mocno się zmienił przez osta- ostatnie lata. Po pierwsze, tak jak powiedziałeś, zmieniła się dostępność, czyli poprzez to, że możemy pracować zdalnie, możemy uczyć się zdalnie, te zasoby edukacyjne właściwie nie mają dziś ograniczeń, poza może dostępem do technologii. W tym aspekcie również myślę, że ważne jest zróżnicowanie treści, tego, czego możemy się uczyć i co możemy rozwijać. Oczywiście to zróżnicowanie zawsze było dostępne, natomiast dziś właściwie, jeżeli chodzi o kształcenie zdalne, możemy wybrać dowolny temat i pogłębiać naszą wiedzę i rozwijać nasze umiejętności. Co jest równie ważne w kontekście edukacji, to myślę, że jest jej dużo większa elastyczność niż kiedyś. Poprzez platformy, poprzez to, że wiele z tych rzeczy, które możemy robić, zostało zdigitalizowane, nauka w dowolnym czasie i w dowolnym miejscu właściwie jest naszą codziennością, jak również i to, że możemy sobie wyznaczać samodzielne tempo. Wiele z kursów, które nie są prowadzone na żywo albo które dają możliwość dostępu do dodatkowych materiałów, pozwala na to, żeby uczyć się, rozwijać w tempie, który jest dogodny dla nas, który jest dopasowany do naszego stylu życia. I to jest coś, co, co faktycznie jest nowe, jeżeli pomyślimy o tym, jak wyglądały możliwości rozwoju czy, czy budowania wiedzy i umiejętności w przeszłości. Co jest również krytyczne, ważne z mojej perspektywy, to również dostęp do sieci, kontaktów, ludzi, z którymi możemy się rozwijać wspólnie. Jest ona dzięki łączności, dzięki technologii dużo łatwiejsza. Nie ma dziś problemu z tym, żeby porozmawiać, skonsultować, wymienić myśli z kimś na drugim końcu świata, co daje taką unikalną wartość poprzez to, że nie mamy ograniczeń co do wymiany myśli, co do wymiany poglądów, co do skonsultowania tego, jak my widzimy pewne rzeczy z innymi kulturami.
Mhm.
Także wszystkie te aspekty myślę, że tworzą edukację bardziej elastyczną, bardziej dostępną i bardziej dostosowaną do indywidualnych potrzeb.
Mhm. Też ciekawym trendem może być Uczenie się ze wspomaganiem algorytmów, dlatego że algorytmy mogą zobaczyć, gdzie często popełniamy błędy. I wiem, że takie aplikacje konsumenckie jak właśnie Duolingo, ale pewnie kilka innych, które służą na przykład do uczenia języka w tym wypadku, potrafią jakby zaobserwować, że mamy na przykład problem z konkretnym czasem czy konkretnym słownictwem i tym bardziej przypominać, więc to jest też takie wzmacniające, że jeśli damy dostęp do tego, jak się uczymy tego trybu i jakie błędy robimy, to te algorytmy mogą pomóc nam no, być na wyższym poziomie. A przejdźmy może, wiesz co, do, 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 do wyzwań, bo zawsze są jakieś problemy, które trzeba rozwiązać, albo jak świat się zmienia, to też czasami ta, ta technologia nie wprost, ale może generować nowe, albo z, z wdrażaniem technologii może wiązać się jakieś wyzwanie. Z łącznością, jak, jak, jak właśnie słucham i czytam o, o, o łączności, no to najczęściej pojawia się wątek, właściwie dwa wątki. Jeden to jest takie wykluczenie cyfrowe, no bo ta łączność nie, nie zawsze dotrze tam, gdzie powinna, czyli na przykład może nie być dostępna wzdłuż jakichś może szlaków kolejowych, czy na przykład na takich terenach powiedzmy zmarginalizowanych, tudzież dostępnych gdzieś tam hen, hen daleko, ale dużym wątkiem też dla biznesu, nawet według mnie znacznie pewnie ważniejszym, no jest kwestia bezpieczeństwa, dlatego że jak często rozmawiałem z ludźmi o podłączeniu kolejnych urządzeń, czujników, samochodów, zegarków, no prawie że wszystkiego tak naprawdę, które dzisiaj jest elektroniczne, to niektórzy eksperci łapią się za głowę i mówią, kurczę, no do tej pory włamywacz mógł mieć dostęp tylko do tego, prawda, czegoś, co mamy blisko siebie, do jednego urządzenia, a teraz włamując się też pewnie w erze tych agentów A I, potencjalnie może mieć taki, taki haker, taki, ta, taka osoba może mieć dostęp do większej ilości danych. Więc pytanie, jak ty widzisz te zagrożenia związane może z cyberbezpieczeństwem? Jak, jakie macie może zalecenia, co robicie, jak zwiększyć cyberbezpieczeństwo?
Absolutnie. Ja myślę, że przede wszystkim świadomość. Świadomość tych zagrożeń, bo zgadzam się z Tobą w zupełności. Dziś ochrona danych osobowych jako jeden z elementów tego cyberbezpieczeństwa jest wyzwaniem ze względu na to, że gromadzimy ogromne ilości danych. Myślę, że nawet nie mamy czasem świadomości, jak dużo informacji, jak dużo danych podczas działania w sieci na nasz temat jest zbieranych. Natomiast musimy mieć świadomość tego, co robimy i jak działamy w kontekście bezpieczeństwa i dbania o naszą własną pry-, prywatność. Jeżeli chodzi o zagrożenia cybernetyczne, to jak najbardziej oprócz samych danych myślę, że ataki haker-, hakerskie i naruszenia dostępu do różnych informacji, które mogą prowadzić do utraty zaufania ze strony naszej do, do, do rozwiązań, z których korzystamy, a w kontekście biznesowym klientów, do dostawców różnego rodzaju usług. Także jeżeli chodzi o nas, ten aspekt jest bardzo mocno podkreślany i edukacja, wprowadzanie zabezpieczeń, które pozwalają na kontrolę i ochronę danych, w szczególności w momencie, kiedy sztuczna inteligencja zaczyna być wykorzystywana do, do różnego rodzaju programów, jest dla nas absolutnym priorytetem. Zwracamy również uwagę na dezinformacje i fałszywe informacje, które mogą się pojawiać.
Mhm. Tak.
To widzimy nie tylko w przestrzeni gospodarczej, ale myślę, że szczególnie jeżeli chodzi o geopolitykę dzisiaj. Występują problemy z trudnością weryfikacji źródeł, możemy natknąć się na informacje, które są całkowicie niesprawdzalne, jeżeli mogę to w ten sposób ująć, co może prowadzić do rozprzestrzeniania się takiej dezinformacji. Również w aspekcie edukacji, o której rozmawialiśmy wcześniej, ponieważ umiejętności czy informacje, które nabywamy poprzez różnego rodzaju narzędzia komunikacyjne, jeżeli są w jakikolwiek sposób zmanipulowane, jeżeli mówimy o dezinformacji, mogą prowadzić również do błędnych przekonań i nabywania niewłaściwych umiejętności czy perspektywy na poszczególne kwestie, którymi zajmujemy się na co dzień. Także tych zagrożeń faktycznie jest trochę. Myślę, że najważniejszym rzeczywiście jest cyberbezpieczeństwo. Natomiast gdybym mógł od siebie jeszcze dodać takie dwie rzeczy, które, które są dla mnie również bardzo ciekawe. Jedna to jest zależność od technologii i tutaj troszeczkę w odłączeniu od samego cyberbezpieczeństwa, ale te umiejętności interpersonalne, o których mówiliśmy, które przez to, że korzystamy z tej technologii coraz bardziej, mogą również w pewien sposób się zmieniać. Myślę, że widać to bardzo dobrze na przykładzie kolejnych pokoleń, które nabywają umiejętności zupełnie inne niż pokolenia wcześniejsze, ale również problemy, które mogą się wiązać z taką strefą mentalną, tak? Czyli wpływ na nasze możliwości i zdolności do nauki, czy rozwoju umiejętności. Także to wszystko To są elementy, które myślę, że powinny również tkwić w naszej świadomości, jako że z jednej strony łączność, nowe technologie dają dużo różnych nowych możliwości, ale również niosą za sobą pewne zagrożenia, tak jak wspomniałem.
A, a powiedz może jeszcze na koniec o takich trendach, które się pojawiają w, w waszej firmie, ale też które wy widzicie, które wpływają na wasze projekty, a może projekty, które właśnie są w tej chwili innowacyjne, bo historycznie no, mieliśmy tą łączność dwa G, trzy G, cztery G, obec-, obecna generacja piąta no, przyspieszyła komunikację, mamy coraz częściej w domach i w biurach światłowody, ale jakie widzisz trendy właśnie związane z łącznością, z internetem może rzeczy, które, które wokół was się pojawiają, również wokół waszej firmy?
Ja myślę, że to są krytycznie ważne aspekty z perspektywy rozwoju technologii przyszłości. Nowe generacji sieci to jest coś, co wydaje mi się przy zwiększonym korzystaniu z różnego rodzaju rozwiązań i technologii jest bardzo krytyczne, szczególnie w kontekście rozwijania nowych możliwości, aplikacji, usług, takich jak telemedycyna, zdalna chirurgia chociażby, o której tak chwilkę wcześniej rozmawialiśmy, czy na przykład autonomiczne pojazdy, tak? Różnego rodzaju systemy, które wykorzystujemy dziś, a wydaje mi się, że w coraz większej skali będziemy również wykorzystywali w przyszłości, będą również wymagały coraz szybciej i coraz bardziej niezawodnej łączności. Wspomniałeś również internet rzeczy. Myślę, że kolejna bardzo, bardzo, kolejny bardzo krytyczny aspekt, dlatego że to, co widzimy dzisiaj, to, że następuje bardzo dynamiczna integracja różnego rodzaju rozwiązań i urządzeń. Sprzyja to oczywiście automacji, automatyzacji procesów, zwiększenia efektywności, również w ramach usług, które my dostarczamy jako E Y, E Y G D S. Natomiast będzie to aspekt, który w ramach coraz bardziej dynamicznego rozwoju analizy danych, programowania czy zarządzania projektami w ramach internetu, internetu rzeczy będzie również krytycznie, krytycznie ważny. Tak samo jak, i, i, i może to jest jeden z ważniejszych aspektów w dzisiejszym świecie, sztuczna inteligencja i uczenie maszynowe. To znaczy A I i zastosowanie w analizie danych, rozwoju nowych rozwiązań, podejmowaniu lepszych, bardziej trafnych decyzji biznesowych, to jest coś, co już jest naszą codzienną rzeczywistością, a myślę, że z biegiem czasu i patrząc na tempo i skalę rozwoju sztucznej inteligencji, będzie coraz ważniejsze. Także myślę, że tych trendów rozwoju technologii, rozwiązań jest bardzo wiele. Natomiast na chwilę obecną wymieniłbym te trzy, które są dla nas, ale wydaje mi się, że również dla współczesnej ekonomii krytyczne.
Super, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Ja zachęcam też naszych widzów, ale i słuchaczy do odwiedzenia strony digital festival kropka p l. Tam znajduje się strefa wiedzy, można znaleźć ciekawe artykuły, szkolenia, można też posłuchać innych wideokastów i podcastów. A Tobie, Dominik, dziękuję bardzo za rozmowę i do kolejnego odcinka.
Dziękuję raz jeszcze, Piotrze, i do, do widzenia.